Dzień dobry, Kuba Dobroszek, My Company Polska. Moim gościem jest pani Dorota Zimnoch, Industry Digital Strategist Financial Service w Microsoft. Zrównoważony rozwój to obecnie hasło, które jest odmieniane w zasadzie przez wszystkie przypadki, przez każdą firmę. Nie ma pani wrażenia, że paradoksalnie straciło trochę na swoim znaczeniu?
Wręcz przeciwnie. Myślę, że właśnie to, że wszystkie organizacje w tej chwili, każda firma mówi na ten temat, powoduje, że jest większe zainteresowanie i też większa jakby taka presja na zajęcie się tym tematem. Pierwotnie ESG trafiło na agendę firm z powodu ustalonych targetów, które wszyscy mamy do osiągnięcia. Tak? Są pewne wymagania i postrzeganie, z mojej perspektywy, jak obserwuję naszych klientów, postrzeganie było bardziej musimy my się dostosować do tych wymagań. A dzisiaj obserwuję, szczególnie wśród moich globalnych klientów na całym świecie, obserwuję trend w kierunku zadawania sobie pytania, jak my możemy pomóc naszym klientom być bardziej w zgodzie ze zrównoważonym rozwojem, bo wtedy my również jesteśmy w zgodzie. Więc jest troszeczkę takie przesunięcie trendu od założyliśmy własną maseczkę, tak przez analogię w samolocie i teraz możemy założyć maseczkę komuś, kto z nami podróżuje. Więc ja myślę, że akurat ten trend bardzo dobrze, że jest tak szeroko dyskutowany i myślę, że chciałabym zobaczyć jeszcze więcej współpracy pomiędzy sektorami, pomiędzy partnerami, żeby właśnie jeszcze większy impact był tych wszystkich działań pojedynczych firm.
Rzeczywiście, coraz więcej ludzi, przedsiębiorców i firm o tym mówi. Tylko czy za tymi słowami idą jakieś konkretne czyny? Bo to jest takie hasło, które bardzo łatwo sprowadzić do takiego pustego sloganu marketingowego. Firma rozwija się w duchu zrównoważonego rozwoju, jesteśmy eko, więc z założenia jesteśmy jakby przyjaźniejsi konsumentom.
Rozumiem to pytanie i rzeczywiście można by odnieść wrażenie wielokrotnie, że rzeczywiście zatrzymuje się to na poziomie pewnego marketingu. Natomiast z punktu widzenia, mogę mówić o mojej firmie i na przykładzie Microsoftu. Microsoft przede wszystkim właśnie zaczął od własnego commitmentu, od własnego zobowiązania się do spełnienia wymogów, które zostały przedstawione w strategii ESG. I właśnie zaczęliśmy od tego, że jeżeli chcemy pomagać innym, a taka jest nasza misja, że chcemy każdej osobie i każdej organizacji pomagać wykorzystywać w pełni potencjał, no to musimy najpierw go wykorzystać sami. I przykładowo jednym z elementów, od którego zaczęliśmy, było spojrzenie na nasze własne produkty. Jednym z naszych produktów jest Surface. Surface przejrzeliśmy cały łańcuch dostawy i żeśmy łącznie z dostawcami, producentami i tak dalej. I każdy element żeśmy przeanalizowali pod kątem zrównoważonego rozwoju. Dążymy do tego i już jesteśmy bardzo blisko tego targetu, żeby cały ten łańcuch był to zupełnie zrównoważony. I teraz, jeżeli mamy taki produkt, teraz go możemy dać naszym klientom i pomóc również im przejść na dużo bardziej zrównoważoną rozwiązanie. Teraz nie zatrzymaliśmy się na tym. Mamy urządzenia. Teraz chcieliśmy na przykład zobaczyć, jak możemy pomóc naszym inżynierom być bardziej efektywni w pisaniu kodu, który będzie wykorzystywał dużo mniej energii, więc znowu będziemy dużo bardziej w duchu zrównoważonego rozwoju. Więc przygotowaliśmy kalkulatory, które również dostępne są dla naszych klientów, gdzie można sobie na naszych produktach ocenić, kiedy, jak efektywnie pisać na przykład kody, programować, żeby to było jak najbardziej efektywne dla środowiska. I mogłabym takie przykłady mnożyć, więc na pytanie krótko, czy rzeczy się dzieją, śmiem twierdzić, że tak. Widzimy to również z naszymi klientami, widzimy, jakie oni rozwiązania wdrażają. Zaczyna się to, jakby wyzwanie w ogóle ESG zaczyna się od tego, że wszystko opiera się na danych. Tak? Bo żeby móc czymś zarządzać, trzeba to najpierw zmierzyć. Więc trzeba umieć zmierzyć właśnie, jaki jest nasz wpływ na środowisko, tak? Jakie mamy emisje i tak dalej. Więc tak naprawdę od tego się zaczęło. Od tego też nasi klienci zaczęli, poprosili o narzędzia, które pozwolą im lepiej zrozumieć sytuację swoją, swoich klientów. A teraz widzę właśnie, że jest coraz większy trend światowy, żeby na podstawie tych danych i wykorzystując te narzędzia, móc tworzyć wartość dodaną, już taką, żeby przekuć to nie tylko na wymagania, ale też zbudować na tym właśnie rozwiązania i potencjał wzrostu dla firm, wartości dla klientów.
Zmierzyć i wyciągnąć wnioski z tych danych, bo rzeczywiście żyjemy w czasach, że dane otaczają nas w zasadzie z każdej strony, tych danych będzie coraz więcej, ale nie każdy potrafi je właściwie analizować.
To prawda, to prawda. I budujące jest to, że właśnie dostrzegając to wyzwanie, ale też dostrzegając wyzwanie na przykład związane z audytowalnością tych danych, tak? No bo oczywiście można sobie zaraportować, tak, swoje targety, ale skąd wiemy, że one są właściwe i jak zaufać tym danym. I tutaj bardzo wiele organizacji łączy ze sobą jakby siły właśnie, żeby takie standardy przygotować. Jedną z takich inicjatyw, w której Microsoft też uczestniczy, jest coś, co z angielskiego nazywa się Rewired F. I to jest właśnie taka organizacja, która pozwala ustalić pewien zestaw audytowalnych do raportowania liczb, które pozwolą na wprowadzenie pewnego standardu dla całego rynku na przykład. I to mówię globalnie, nie mówię tylko o rynku jednego w jednym kraju, ale globalnie. Także myślę, że to w tym kierunku będzie podążało, że właśnie ponieważ jest to tak ważny temat, jest to tak globalny temat, to potrzeba tutaj, to o czym mówiłam na początku, potrzeba tutaj zintegrowania wysiłków cross-sektorowo, praktycznie globalnie.
Tak. A jakie jest podejście pracowników w Microsoftie do tego tematu zrównoważonego rozwoju? W My Company Polska bardzo często rozmawiamy z startupami i z młodymi founderami i dostrzegalny jest taki trend, że ludzie, którzy przychodzą na rekrutację do takiego startupu, bardzo często decydują się na wybór pracy w tej firmie, która rzeczywiście w tym zrównoważonym duchu działa. I to jest dla wielu młodych ludzi, którzy wchodzą właśnie na rynek pracy, teraz wręcz kluczowy aspekt, nawet ważniejszy niż, nie wiem, na przykład wysokość pensji.
To prawda, to jest bardzo, bardzo istotny element i właśnie myśmy też to zauważyli i dlatego jesteśmy dumni z tego, że możemy złożyć taką obietnicę naszym pracownikom, że jest to dla nas naprawdę istotny temat. Ja tu wspomniałam o jednym temacie, czyli na przykład właśnie o tym, jak zapewnić, że nie wiem, kodowanie jest bardziej zielone, tak? Nazwijmy to takim określeniem. Natomiast innym tematem, który jest w kategorii ESG, jest na przykład inkluzywność, tak? I wszystkie tego typu rozwiązania. I tutaj znowu Microsoft bardzo dużo robi, począwszy od tego, że w Teamsach na przykład mamy bardzo dużo rozwiązań, które umożliwiają transkrypcję, umożliwiają osobom o różnych niepełnosprawnościach być włączonym w rozmowy, konferencje i tak dalej. To jest właśnie nasze walk the talk z angielskiego, tak? I myślę, że to też przemawia za tym, że tak wiele osób chce pracować właśnie z Microsoftem i dla Microsoftu, bo ja jestem bardzo dumna z tego, że nasza organizacja właśnie może otwarcie powiedzieć, że my nie tylko mówimy, ale też robimy, działamy.
Działamy. Mhm.
Tak.
To tak na zakończenie, które Pani zdaniem współczesne trendy technologiczne w największym stopniu wpływają na to, że ten zrównoważony rozwój stał się tak istotny? Znowu się odwołam do tego, o czym rozmawiamy z founderami na naszych łamach. Ostatnio jeden ze startupowców powiedział, że w prowadzeniu zrównoważonego biznesu bardzo pomaga mu rozwój wszelakich narzędzi SaaS-owych, że on już nie potrzebuje mieć żadnej technologii konkretnej na własność, tylko rzeczywiście korzysta w takim SaaS-owym modelu. No i dla niego to jest oszczędność, dla niego to jest możliwość rozwijania się w duchu tego zrównoważonego rozwoju, też może się poświęcić na inne działania. Czy Pani dostrzega jakieś inne takie ważne trendy?
Znaczy ja zdecydowanie chciałabym o tym, ten trend też jakby tutaj podkreślić. Rzeczywiście jest to bardzo ważne i znowu wielu naszych klientów na przykład, z którymi pracujemy i wdrażamy jakieś rozwiązania, czy to są kalkulatory, czy to są jakieś, nie wiem, narzędzia, które pomagają szerzyć świadomość w ESG, Bardzo często nas pytają, czy możemy w ramach jakiejś współpracy i marketplace'u na przykład przekazać te same narzędzia innym firmom, dlatego że no nie postrzegane to jest jako przewaga konkurencyjna, tylko postrzegane jest to jako wspólne dobro, bo jeżeli sami świata nie zmienimy, jedna firma nie zmieni świata, my możemy zrobić ten nasz kawałek, ale dopiero kolektywnie będziemy mogli to zrobić więcej. Więc ja myślę, że to w tym kierunku zmierza. Rozmawialiśmy o danych. Ja myślę, że właśnie łączenie sił w kierunku inteligentnego, znajdowania inteligentnych rozwiązań na właśnie analitykę tych danych będzie tym, co pozwoli znowu w bardzo efektywny sposób znajdywać rozwiązania, jak być coraz bardziej zrównoważonym i coraz bardziej jakby efektywnym w swoich działaniach. Ja myślę, że tutaj bardzo dużo rozmów, które my prowadzimy, jest właśnie na poziomie już teraz analityki. Świat w naszym rozumieniu już w ogóle przechodzi z takich trendów świata mobilnego i cloud. To jest oczywiście bardzo ważne, to jest core naszej <laughs> działalności też, ale my już przechodzimy do świata wszechogarniającej komputeryzacji, wszechogarniającej cyfryzacji i świata bardzo inteligentnego. I myślę, że czy to będzie trend ESG, czy to będą inne trendy, o których możemy rozmawiać, to właśnie to jest fundament. To się teraz staje już rzeczywistością. Myślę, że to w tym kierunku będzie zmierzała nasza przyszłość. To widzimy w trendach, nie wiem, metaversów i tak dalej, tak, gdzie już przechodzimy w kierunku po prostu jednego wielkiego, unikalnego, cyfrowego świata.
Czyli rozmów o zmianie świata, o zrównoważonym rozwoju nigdy za dużo. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Jak najbardziej.
Moim gościem była pani Dorota Zimnoch.
Dziękuję bardzo.